Witam wszystkich na kanale po prawie dwutygodniowej przerwie. Dziś uwalniam rodzinkę spod okupacji cyborga. No dobra, ale najpierw wyjaśnię wam, jak w ogóle się stało, że cyborg wstała z wyrka i przyłapała kuzynów starą i siostrę.
Cyborg, Cyborg, despierta, tu familia irrumpió en tu sótano y están robando a tus ocupantes.
Azor, co ty wygadujesz? Przecież jest czwarta po południu. Daj ludziom spać. O nie, oni rzeczywiście są w próżni i w dodatku robią przeciąg. A Azor, czemu mi nie powiedziałeś?
Nareszcie ktoś mnie stąd wydostanie.
Tak, to my jesteśmy twoimi wybawicielami.
Mam nadzieję, że ktoś z was pilnuje drzwi. No to jak już wiecie co i jak, to teraz czas na uwolnienie cyborgów. Cześć cyborg, tutaj masz petycję od miasta i nakaz uwolnienia cyborgów z twojej piwnicy.
Okej, nie ma problemu, braciszku.
Okej, dzięki.
Tylko pamiętaj o zamknięciu drzwi, bo się robi przeciąg.
Czekaj, co?